<laughs> Kłaczek.
Dla większości opiekunów kotów ten słynny cytat ze Shreka nie będzie często tak zabawny jak dla innych. Zapewne znasz pojęcie kul włosowych lub inaczej bezoarów. No cóż, koty jako zwierzęta wybitnie dbające o swoją higienę potrafią zjadać nadmierną ilość sierści, przez co może często dojść do czegoś bardzo nieprzyjemnego, czyli zakłaczenia. W tym odcinku zaprezentuję skuteczne sposoby na odkłaczanie Twojego kota. Zapraszam! W tym odcinku dowiesz się, jak rozpoznać bezoar, jak dochodzi do zakłaczenia kota, dlaczego Twój kot się zakłacza, poznasz skuteczne sposoby na odkłaczanie swojego mruczka. Czym są bezoary? Bezoary lub inaczej kule włosowe to po prostu kępki zwymiotowanej przez kota sierści. Zazwyczaj mają one cylindryczny kształt i są śliskie oraz pokryte flegmą. Często również zmieszane z niestrawioną karmą. Gdy bezoar wyschnie, pozornie może przypominać odchody, ale przyglądając się, łatwo możemy stwierdzić, że to jednak nie to. Jeśli Twój kot ma z tym problem nie po raz pierwszy, z pewnością rozpoznasz go od razu. Dlaczego w zasadzie koty się zakłaczają? No cóż, układ pokarmowy kota jest przystosowany do radzenia sobie z pewną ilością sierści. Dla przykładu, kot będący na diecie whole prey spożywa ofiary w całości, zarówno z sierścią czy piórami i nie stanowi to żadnego zagrożenia dla jego zdrowia. Powodów nadmiernego zakłaczenia się kota jest dość sporo. Najczęstsze z nich to zbyt dużo połkniętych włosów, dieta z niedoborem wilgoci lub będąca kiepskiej jakości, problemy zdrowotne dotyczące układu pokarmowego kota. Zdecydowanie problem zakłaczenia dotyczy w głównej mierze kotów długowłosych. Jest to oczywiście związane z większą ilością dłuższej sierści. Często również powody tego problemu nie są bezpośrednie. Dla przykładu kot może cierpieć na stan zapalny skóry związany z alergią, infekcją lub pasożytami, co w konsekwencji powoduje nadmierne linienie oraz wzmożoną pielęgnację u kota. Istnieje również pojęcie łysienia psychogennego, które jest kompulsywnym zaburzeniem u kotów, powodującym nadmierne mycie się kota, a w konsekwencji spożywanie zbyt dużej ilości sierści. Ważne, pod względem dietetycznym do nadmiernego zakłaczenia się kota przyczynia się również sucha karma. Dlaczego? Otóż kot będący na takiej diecie nie spożywa odpowiedniej ilości wody potrzebnej do prawidłowego funkcjonowania. Koty nie potrafią uzupełnić niedoboru wody, wypijając ją oddzielnie. W naturze koty naturalnie wodę pozyskują z pokarmu. Układ pokarmowy, który nie ma dostarczonej odpowiedniej ilości wody, będzie miał mniejszą zdolność do transportowania kul włosowych przez cały przewód pokarmowy. Innymi poważnymi problemami i zarazem powodami nadmiernego zakłaczenia się kota będą takie schorzenia jak nieswoiste zapalenie jelit I B D, pasożyty, ciała obce, nowotwory. Jeśli zauważysz u swojego kota, że ma problemy z częstym wymiotowaniem kłaczkami, koniecznie należy się skonsultować z lekarzem weterynarii w celu postawienia diagnozy.
Zwłaszcza że zdarzają się sytuacje, gdzie kule włosowe potrafią urosnąć do takich rozmiarów, że zaczynają zagrażać życiu zwierzęcia i należy je usunąć chirurgicznie. Jeśli zauważasz częste odruchy wymiotne u kota, ale nie znajdujesz nigdzie wydalonej treści, nie zwlekaj z wizytą u lekarza weterynarii. Na szczęście sposobów na odkłaczanie kota jest całkiem sporo. Natomiast pierwszy, od którego powinieneś bądź powinnaś zacząć, to przeanalizowanie obecnej diety kota. Jeśli Twój kot spożywa suchą karmę, to pierwszym i jedynym rozsądnym podejściem jest przejście na dietę bogatszą w wodę, czyli na przykład podawać swojemu mruczkowi więcej mokrej karmy, a najlepiej całkowicie na nią przejść. Dla wielu kotów niezwykle pomocne jest przejście na dietę barf. Taka dieta zapewnia prawidłową pracę przewodu pokarmowego kota. Warto również rozważyć wprowadzenie dodatkowej suplementacji kwasów omega trzy, które wspomagają pracę układu trawiennego kota. Kolejnym sposobem na odkłaczanie kota jest bazowanie na wysokomięsnej diecie, która będzie stymulować produkcję odpowiedniej ilości enzymów trawiennych. Koty spożywające surowe posiłki nie mają tego problemu, gdyż organizm naturalnie przystosowuje się do spożywanego pokarmu. W okresie nadmiernego linienia warto do diety kota włączyć dodatkową suplementację błonnika, na przykład psyllium. Alternatywą jest również dodanie łyżeczki ugotowanej dyni. Pamiętaj jednak, że warzywa nie są niezbędnym elementem w diecie kota i należy je stosować właśnie przy problemach z zakłaczaniem lub zaparciami. Dodatkowa dawka błonnika wspomaga pasaż jelitowy. Możesz również zadbać o pracę jelit swojego kota poprzez manipulację tłuszczu w jego diecie. Podawanie raz w tygodniu łyżeczki naturalnego smalcu gęsiego lub kaczego potrafi naprawdę pomóc. Co ważne, koty naturalnie przeczyszczają się poprzez zjadanie trawy. Kot niewychodzący nie ma do niej dostępu, dlatego warto pomyśleć o zasianiu w domu na przykład owsa. W sklepach zoologicznych znajdziesz gotowe mieszanki z miseczkami. Na koniec, nie zapominaj o szczotkowaniu. Niezwykle istotna jest codzienna pielęgnacja kota, czyli regularne wyczesywanie oraz szczotkowanie sierści. Powinno być ono stałym rytuałem każdego dnia, każdego opiekuna mruczka, zwłaszcza jeśli mówimy tu o kocie rasy długowłosej. Praktykując regularne wyczesywanie sierści swojego pupila, z pewnością bardzo szybko zauważysz poprawę i zdecydowanie rzadsze sytuacje wymiotów bezoarami. Szczotkowanie i czesanie kota poprawia także stan skóry oraz usuwa zanieczyszczenia czy martwe komórki skóry. Poza tym może to być skuteczny masaż, a Twój mruczek nie tylko będzie zdrowszy, ale również zamruczy z radości. Chcesz wiedzieć więcej? Zaciekawił Cię temat żywienia zwierząt? Obserwuj mój kanał, aby być na bieżąco.